Oddaję głos.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Dominika Bychawska, jestem koordynatorem Obserwatorium Wolności Mediów i było nam niezwykle miło, że mogliśmy zorganizować to spotkanie wspólnie z Homo Faber w ramach obchodów końca cenzury. Na co dzień zajmujemy się wolnością słowa w Polsce, przypadkami dziennikarzy i wszelkich nadużyć dotyczących wolności słowa. I bardzo się cieszę, że, że aż tyle Państwa przybyło i mam nadzieję, że dzisiejsze spotkanie będzie owocne. Mam nadzieję, że porozmawiamy o różnych dręczących nas kwestiach i instytucjach prawnych, które w jakimś stopniu może, mogą ograniczać wolność słowa w Polsce. I przekazuję Pani moderator Agnieszce Dybczyńskiej głos na resztę spotkania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Witam, witam wszystkich przybyłych. Zacznę od tego, że przedstawię Państwu naszych dzisiejszych panelistów i powiem, dlaczego się tutaj spotykamy. Ale zanim do tego, do tego dojdzie, to powiem, że zapowiadana pani Kazimiera Szuka nie mogła przybyć, zatrzymały ją ważne sprawy w Warszawie, więc będę ja moderować, czyli Agnieszka Lipczyńska, Zakład Praw Człowieka, U M C S i Wyspa. I spotykamy się tutaj, i debata jest częścią, częścią takiej serii wydarzeń, która, którą Stowarzyszenie Homo Faber, Zakład Praw przy wsparciu Zakładu Praw Człowieka, Wyspy, kilku innych instytucji zorganizowała dla jakby przypomnienia, że dwadzieścia lat temu w Polsce została zniesiona cenzura polityczna, która była częścią systemu, całego systemu państwa autorytarnego przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem w Polsce. I jedną z dyskusji, tych dyskusji odbyło się już kilka, na różne, jakby dyskutowaliśmy na różne, nad różnymi aspektami wolności słowa, cenzury, również przypominaliśmy, jak to było, jak cenzura o charakterze politycznym przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem w Polsce funkcjonowała. Dzisiejsza debata poświęcona jest jakby takiemu, tak, nosi tytuł Współczesna cenzura ze znakiem zapytania, czyli naszym takim dzisiejszym celem jest zastanowienie się, czy we współczesnej Polsce mamy do czynienia z jakimiś instytucjami, przepisami, być może praktykami, które ograniczają wolność wypowiedzi. Jakie są zagrożenia dla wolności wypowiedzi we współczesnej Polsce, głównie ze strony instytucji prawnych i witamy w, instytu- w systemie prawnym, ale też w praktyce stosowania prawa, w praktyce funkcjonowania organów władzy publicznej. Mamy bardzo, bardzo wybitny panel, grono ekspertów dzisiaj. Pozwolicie Państwo, że przedstawię.
Pan Mirosław Wróblewski, dyrektor Zespołu Prawa Konstytucyjnego i Międzynarodowego w Biurze Rzecznika Praw Obywatelskich. Pan redaktor Krzysztof Burnetko, witamy, publicysta, dziennikarz, autor książek, wiele lat związany z Tygodnikiem Powszechnym, dzisiaj pracujący w polityce. Pan redaktor Jarosław Lipszyc, członek zespołu Krytyki Politycznej, prezes Fundacji Nowoczesna Polska, znany być może niektórym z nas, fundacja znana z wysiłków na rzecz od zniesienia różnego rodzaju ograniczeń w dostępie do materiałów, zasobów internetowych. I wreszcie pan doktor Adam Bodnar, reprezentujący współorganizatora naszej debaty, Helsińską Fundację Praw Człowieka, sekretarz zarządu fundacji, twórca programu, programu spraw precedensowych fundacji, pracownik Uniwersytetu Warszawskiego. Także takie jest dzisiejsze nasze grono. Myślę, że będziemy w ten sposób procedować, że najpierw każdy z naszych ekspertów opowie, powie na temat różnych aspektów ograniczeń wolności wypowiedzi we współczesnej Polsce, odnosząc się jakby do pytania, czy w Polsce jest, czy może jest zagrożenie wolności wypowiedzi i jakie one mają, jaki te zagrożenia mają charakter. A potem będzie, mamy nadzieję na pytania z sali i dyskusję, w której mamy nadzieję, że Państwo również wezmą udział. Także zapraszam, może zaczniemy od pana Mirosława Wróblewskiego z Biura Rzecznika Praw Obywatelskich. Prosimy.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, ja w
Ups, przepraszam.
Biurze Rzecznika Praw Obywatelskich, ja może krótko powiem, czym w ogóle zajmuje się rzecznik, bo Państwo dobrze wiecie, że to jest konstytucyjny organ, który stoi na straży praw i wolności zawartych w Konstytucji oraz innych aktach normatywnych. Jeżeli chodzi oczywiście o wolność słowa, to z punktu widzenia konstytucyjnego artykuł pięćdziesiąty czwarty Konstytucji zapewnia przestrzeganie, zapewnia wolność słowa, wolność wyrażania poglądów. Zgodnie z orzecznictwem Trybunału Konstytucyjnego mówi się tutaj, że to są takie, takie w zasadzie trzy, trzy wiązki najważniejszych wolności: wolność wyrażania poglądów, pozyskiwania informacji i rozpowszechnienia informacji. To prawo jest także gwarantowane przez akty prawa międzynarodowego, którego Polska, które Polska przyjęła, w szczególności Europejską Konwencję Praw Człowieka i podstawowych wolności, Międzynarodowe Pakty Praw Politycznych i Obywatelskich. Ale to nie jest no, miejsce, żeby absolutnie z pewnością każdy kolejny wystąpienie będzie ciekawsze od mojego, które jest pewnym wprowadzeniem do, do tej problematyki. Ale ja chciałem powiedzieć o jednej podstawowej sprawie, którą, o którą w zasadzie zostałem poproszony tutaj, mianowicie o specyficzną kwestię postępowania zabezpieczającego w postępowaniu cywilnym, to znaczy sytuacji, która uniemożliwia w przypadku żądania jakiejś osoby, na której temat szykowana jest jakaś publikacja prasowa, materiał prasowy, audycja czy też program telewizyjny, że w dzisiejszym stanie prawnym jest ona w stanie zablokować emisję tego typu programu. I na tym się chciałem w zasadzie dzisiaj, dzisiaj skupić i przedstawić problem, który no, niestety nie jest rozwiązany wciąż w polskim, w polskim prawie. E, powiem tylko jeszcze z punktu widzenia konstytucyjno-prawnego, że e, to, że po, e, po odzyskaniu, no powiedzmy po osiemdziesiątym dziewiątym roku e, tej rzeczywistej wolności słowa, oczywiście można mówić o wielu, wielu problemach, ale chyba zgodzimy się, że co do zasady wolność słowa jest obecnie zapewniona. No, pewnie inaczej niż było to za konstytucji P R L u, gdzie przepis o wolności słowa no, również istniał, i tylko że oczywiście był to bardziej przepis o charakterze deklaratywnym, nie mający pokrycia, pokrycia w rzeczywistości. Konstytucja jednak podkreśla, że żadne tak naprawdę poza godnością ludzką, żadne, żadna wolność nie jest wolnością absolutną. To znaczy nie jest to wolność, która będzie obowiązywała zawsze i w każdych warunkach i że nie zawsze będzie można z tej wolności słowa korzystać w pełnym zakresie. Konstytucja określa, że są granice, granice takiej wolności słowa i wolność wyrażania właśnie poglądów można ograniczyć wtedy, kiedy jest to niezbędne w demokratycznym państwie prawa, z punktu widzenia innych wartości, na przykład bezpieczeństwa publicznego. No tutaj wchodzą w grę na przykład informacje niejawne, prawda? Z punktu widzenia moralności publicznej, zdrowia publicznego, ochrony środowiska, a także z punktu widzenia praw i wolności innych osób.